Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Powiem to samo, no, cenne doświadczenie. Naprawdę drużyna leszczyńska mimo osłabienia potrafi jechać na naszym torze i są dobrze przygotowani do sezonu. No jest to kolejny...
A my?
Proszę?
A my jesteśmy?
Jeszcze nie jesteśmy, <laughs> jeśli chodzi o drużynę, ale prosty przykład. No wczoraj Rasmus sobie gdzieś tam nie do końca radził, nie był gdzieś tam na tyle szybki, na ile by chciał, no ale dzisiaj bezbłędny. I na tym to polega, że też są momenty gdzieś tam i czas dostosowania sprzętu, poszczególnych gdzieś tam nowych jednostek. Podobnie jak i Leon też gdzieś tam szuka. Niektórzy mają trochę jeździecko gdzieś tam zawirowania, ale no od tego są te spotkania, żeby łapać ten rytm startowy. Pamiętajmy, że mamy jeszcze 3 spotkania towarzyskie, w tym 2 u siebie z drużyną toruńską oraz z rybnicką tuż przed samym inauguracją. Także jeszcze jest trochę tych możliwości do sparowania. Tym bardziej zaczynają się też turnieje i Merusza, pary, turnieje towarzyskie, także indywidualne, także tej jazdy będzie, uważam, wystarczająco dużo na tyle, aby do tej inauguracji chwycić no, optimum to, co jest możliwe.
A warunki torowe dzisiaj sprzyjały ściganiu jeździe?
Mamy trochę inny plan na tor, też potrzeba trochę czasu, ale myślę, że warunki torowe będą na mecz ligowy trochę inne.
Cały czas się gdzieś tam jeszcze trochę wjeżdżamy w ten sezon i każdy bieg, to każdy sparring to jakby są dla nas nowe podpowiedzi, jak się szykować do następnych ważnych meczów.
Ta moja jazda o wiele lepiej dzisiaj wyglądała niż wczoraj, więc z tego jestem zadowolony, ale no, czekają mnie cały czas prace nad tymi startami, żeby to dopracować do pierwszych zawodów ligowych, bo to jest gdzieś mój główny mankament, a wiem, że no, to u mnie kuleje cały czas.
A jak ci się dzisiaj ścigało tutaj na tym torze?
Mi dzisiaj osobiście super się jeździło, gdzieś fajnie tor przygotowany. Lubię bardzo orbitować, więc dzisiaj tor temu sprzyjał, więc nie mam żadnych zastrzeżeń co do toru.
Yeah, the track is good. Today was another good day of testing, and yeah, overall everything is fine. I feel we have a very good team spirit, everyone working very well together, and together with Pepe, the coach, we all help each other, and yeah, we are happy and positive and looking forward. We've been waiting all winter, and we can't wait to get to 11 April, where we race the first league meeting here, hopefully in front of a full stadium. Now I can't wait to 11 April and meet all the fans, and hopefully we're going to have a great meeting.